Tania woda, gaz, prąd są niezbędne do tego, abyśmy mogli się rozwijać, nie tylko w sferze zamożności. Z dobrobytu zbudowanego na tych wartościach otrzymamy bezpieczniejsze i dłuższe życie, bogatszą, szerzej promieniującą kulturę i sztukę, lepszą edukację i przyszłość polskich firm, zarówno w przemyśle, jak i rolnictwie oraz handlu i usługach. Głosuj na ruch dobrobytu i pokoju i pozwól sobie na lepsze życie już po wyborach. Nie czekaj w nadziei i stagnacji kolejne cztery lata. Głosuj na listę numer dziewięć. W maju tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku minister Beck wypowiedział słowa: My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Cztery miesiące później rozpoczęła się wojna, która kosztowała życie miliony polskich obywateli. Czy obecna retoryka rządu i partii opozycyjnych nie przypomina ci tej sprzed pierwszego września? Tylko Komitet Wyborczy Wyborców Ruchu Dobrobytu i Pokoju daje gwarancję, że żadna wojna nie będzie nasza. Jesteśmy prawdziwie inną drogą. Jesteśmy częścią was, częścią społeczeństwa. Zagłosujcie na siebie, zagłosujcie na Ruch Dobrobytu i Pokoju. Na listę numer dziewięć.
Materiał Komitetu Wyborczego Nowa Lewica.
Szanowni Państwo, to będą najważniejsze wybory po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Będziemy wybierali, czy chcemy Polski demokratycznej, czy Polski, w której łamie się polską konstytucję. Czy chcemy Polski, która jest w Unii Europejskiej, czy chcemy Polski, która nie będzie w Unii Europejskiej. Czy chcemy normalności i wzajemnego szacunku, czy chcemy tych codziennych kłótni. Dlatego warto głosować na kandydatki i kandydatów z listy Lewicy.
Jestem pielęgniarką. Od trzydziestu pięciu lat w służbie dla drugiego człowieka. Zdrowie i życie to wartość najwyższa. Szpitale i przychodnie to nie są fabryki, a pacjent to nie jest towar. Pacjent to jest dobro, o które należy się troszczyć. Pacjent to jest dobro, o które należy dbać.
Mam trzydzieści dwa lata i jestem ze Stargardu. Jeśli tak jak ja kochasz Polskę i Pomorze Zachodnie, chcesz, aby nasza wspólna ojczyzna była państwem silnym, bezpiecznym, nowoczesnym, świeckim, a także przyjaznym dla wszystkich, niezależnie od miejsca zamieszkania, pochodzenia czy zasobności portfela, zagłosuj na mnie w najbliższych wyborach. Miejsce czternaste na liście Lewicy w okręgu czterdziestym pierwszym, bo wspólnie możemy więcej.
Dzieci i młodzież to nasza przyszłość. Ich zdrowie psychiczne i bezpieczeństwo ekonomiczne to fundament silnego społeczeństwa. Kandyduję do Sejmu, by walczyć o powszechną państwową pomoc psychologiczną i psychiatryczną dla młodego pokolenia. Potrzebujemy też skutecznych rozwiązań w walce z przemocą ekonomiczną wobec dzieci, jaką jest niealimentacja, bo alimenty to nie prezenty. Każdy zasługuje na pełną ochronę zdrowia i godne życie. Głosuj na kobiety Lewicy.
Przyszły rząd lewicowy zagwarantuje osiem procent P K B na ochronę zdrowia. Szczecińskie szpitale potrzebują miliarda wsparcia, tak aby nasi pacjenci mogli leczyć się w komfortowych warunkach. Jako Lewica nigdy nie pozwolimy na prywatyzację szpitali.
Jak ważne jest to, aby przedsiębiorcom stworzyć dobre i stabilne warunki do rozwoju ich przedsiębiorstw, aby mogli oni zatrudniać pracowników i oferować im godną zapłatę za ich ciężką pracę, niech świadczą wszystkie minione, już prawie trzyletnie doświadczenia związane z kryzysami, które nas dotykały. Potrzebujemy Państwa głosów, żeby zaprezentować Polsce dobry program dla Polek i Polaków. Zapraszam do głosowania na listę Lewicy.
Materiał Komitetu Wyborczego Nowa Lewica.
Wielkim problemem Pomorza Środkowego, ale i nie tylko, mówię tu o skali Polski, jest służba zdrowia. Dzisiaj dostęp do tej służby zdrowia stał się jeszcze bardziej skomplikowany. Jeżeli nie ma się dużych pieniędzy, to dostęp do tej służby zdrowia jest bardzo ograniczony. Zmieńmy to. To jest bardzo ważne, żeby każdy człowiek miał dostęp do tego, co jest potrzebne starzejącemu się społeczeństwu.
Jak jest trudny czas, to dobry gospodarz musi oszczędnie gospodarować.
Nie łykaj wszystkiego jak pelikan. Za to drukowanie pieniędzy zapłacisz ty, twoje dzieci i wnuki.
Leków dla seniorów siedemdziesiąt pięć plus.
Dopłatę do najmu.
Bezpieczny kredyt.
Kredyt zero procent na dwadzieścia pięć lat.
pięćset plus,
pięćset plus.
siedemset siedemdziesiąt plus.
osiemset plus.
osiemset plus.
tysiąc plus.
Mieszkania.
Mieszkanie plus.
Willa plus.
Maluch plus.
Babciowy.
Trzynastki i czternastki.
Fotowoltaika.
Ser szwajcarski.
Pompy ciepła.
Paliwo.
Węgiel koksujący.
Gaz.
Ciepła woda w kranie.
Durszlak.
Sprawdzam. Dom sto sześćdziesiąt metrów kwadratowych.
Mieszkania dla wszystkich.
Wille i pałace.
Wszystko dla wszystkich. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Nie łykaj wszystkiego jak pelikan. Konfederacja ostrzega. PiS plus P O równa się drożyzna.
Osiemdziesiąty dziewiąty rok to czas, kiedy w Polsce rozpoczął się czwarty gospodarczy rozbiór Polski. Od tamtego czasu przez trzydzieści lat do dnia dzisiejszego niszczone jest polskie górnictwo, polskiego hutnictwa już nie ma, polskie rybołówstwo, przemysł włókienniczy. Praktycznie wszystkie sektory przemysłu są niszczone. Polska dzisiaj staje się kolonią, ponieważ została zalana kapitałem zachodnim. Jesteśmy ewenementem w negatywnym znaczeniu tego słowa. My dzisiaj niszczymy nasze górnictwo, gdzie osiemdziesiąt procent energii elektrycznej pochodzi z przetwarzania węgla. To właśnie Niemcy, które są liderem Unii Europejskiej, z roku na rok zwiększają swoje wydobycie i również inne państwa Unii Europejskiej, które mają promil złóż, które my mamy. Dzisiaj na horyzoncie pojawia się partia Polska jest jedna, która stawia na najwyższe wartości. Bóg, rodzina, ojczyzna. To partia, która będzie stawiała na polskiego przedsiębiorcę, gdzie przynajmniej pięćdziesiąt jeden procent jest polskiego kapitału, która będzie stawiała na polskiego rolnika, dając mu pełne swobody działania, która będzie stawiała na polską energetykę, na węgiel, gdzie Polska ma największe złoża węgla w całej Europie. Będziemy stawiać na geotermię, na osoby niepełnosprawne. Będziemy stawiać na ochronę życia bezwzględną, od poczęcia do naturalnej śmierci. Pójdziemy w kierunku demokracji bezpośredniej. Będziemy bronić gotówki. Już piętnastego października to jest ten moment, kiedy będą się ważyły losy Polski. W tym czasie postaw na prawdę, wybierz dobro i wybierz wolność. Lista numer siedem. Polska jest jedna. Prawda was wyzwoli.
Gdy rządził Tusk, padł na kolana przed Putinem i rozbroił Polskę. Zlikwidował sześćset dwadzieścia dziewięć jednostek organizacyjnych Wojska Polskiego, a polska armia stopniała do mniej niż stu tysięcy żołnierzy. Tusk zostawił nas całkowicie bezbronnych wobec Rosji. Prawo i Sprawiedliwość to zmieniło. Od dwa tysiące piętnastego roku konsekwentnie wzmacniamy polską armię, która liczy dziś sto siedemdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy. Tworzymy jedną z najsilniejszych armii w Europie. Zbudowaliśmy mur na granicy z Białorusią. Dla PiS bezpieczeństwo Polaków jest najważniejsze. Ale teraz Tusk wrócił. Jeśli znów dojdzie do władzy, zburzy mur na granicy z Białorusią, zacznie zwijać polską armię i ponownie wystawi nas Rosji. Zrobił to raz, zrobiłby to znowu. Tusk nie zasługuje na kolejną szansę. Gdy Tusk był szefem Rady Europejskiej, próbował zmusić Polskę do przyjęcia nielegalnych imigrantów. Posunął się nawet do gróźb.
Jeśli mm, rząd polski będzie zdecydowany, aby nie uczestniczyć w tym solidarnym podziale obowiązków w sprawie uchodźców, to będzie wiązało się nieuchronnie z pewnymi konsekwencjami. Takie są zasady w Europie.
Prawo i Sprawiedliwość to zmieniło i oparło się presji ze strony Tuska oraz innych unijnych biurokratów, którzy próbowali zmusić nas do przyjęcia w naszym kraju nielegalnych imigrantów. To dlatego w Polsce nie ma ataków terrorystycznych i nie ma też zamieszek i wielu przestępstw. Dla PiS bezpieczeństwo Polaków jest najważniejsze. Ale teraz Tusk wrócił. Jeśli znów dojdzie do władzy, natychmiast ugnie się przed unijnymi biurokratami i przyjmie nielegalnych imigrantów do Polski. Zrobił to raz, zrobiłby to znowu.
Takie są zasady w Europie.
Tusk nie zasługuje na kolejną szansę. Gdy rządził Tusk, podniósł wiek emerytalny Polakom do poziomów nigdy wcześniej niewidzianych. Kobietom Tusk podniósł wiek emerytalny z sześćdziesięciu do sześćdziesięciu siedmiu lat, a mężczyznom z sześćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu siedmiu lat. Kobiety w rolnictwie miały pracować aż o dwanaście lat dłużej. Im Tusk podniósł wiek emerytalny z pięćdziesięciu pięciu lat do sześćdziesięciu siedmiu lat. Prawo i Sprawiedliwość to zmieniło i przywróciło godność zwykłym Polakom. Rząd PiSu natychmiast unieważnił decyzję Tuska i przywrócił poprzedni, niższy wiek emerytalny. Dla PiS bezpieczeństwo Polaków jest najważniejsze. Ale teraz Tusk wrócił. Jeśli znów dojdzie do władzy, ponownie podniesie wiek emerytalny. Zrobił to raz, zrobiłby to znowu. Tusk nie zasługuje na kolejną szansę.
Gdy rządził Tusk, bezrobocie poszybowało do poziomu czternastu i czterech dziesiątych procent. To dlatego miliony zwykłych Polaków traciły swoje miejsca pracy i nie mogły utrzymać swoich rodzin. PiS to zmieniło. Wspólnie ze zwykłymi Polakami odbudowaliśmy naszą gospodarkę. W rezultacie bezrobocie w Polsce jest dziś najniższe w Unii Europejskiej. Dla PiS bezpieczeństwo Polaków jest najważniejsze. Ale teraz Tusk wrócił. Jeśli znów dojdzie do władzy, to znów oszuka zwykłych Polaków. Bezrobocie znów będzie szybko rosnąć. Zrobił to raz, zrobiłby to znowu. Tusk nie zasługuje na kolejną szansę.
Pamiętam, jak rządził Tusk.
Pamiętam jego wszystkie kłamstwa i niedotrzymane obietnice.
Pamiętam, jak rozbroił Polskę.
On naraził nas na niebezpieczeństwo.
Pamiętam te zdjęcia, jak przytulał się z Putinem.
Tusk nie zasługuje na kolejną szansę.
Musimy walczyć o godne życie emerytów i rencistów. Musimy walczyć o małych, mikro i średnich przedsiębiorców. Dla mnie ważni są również pracownicy i samozatrudnieni. Czas usprawnić system ochrony zdrowia i utworzyć Centrum Interwencji Obywatelskiej. To są moje cele na najbliższą kadencję.
Zobaczcie, może być normalnie.
Stajemy do walki ze złem, twarzą w twarz, rozliczyć tę władzę, żeby Polska znowu była wolna od kłamstwa, od nienawiści i złodziejstwa. To jest nasz czas.
Tu jest Polska!
Przerwamy program, by pokazać Państwu ukrywaną przed Wami prawdę. Tego tutaj nie zobaczycie, ale mówią o tym inne media. Straszą uchodźcami, budują płot, a tymczasem okazuje się, że PiS stracił kontrolę nad naszymi granicami i sprzedał nasze bezpieczeństwo.
Wszyscy w M S Z wiedzieli i minister też. Wizy do Polski były sprzedawane migrantom z Bliskiego Wschodu, Afryki. Do konsulatu wysłaliśmy listy z nazwiskami migrantów, którzy mają być wpuszczeni. Islamabad, Stambuł, Abudża i tego było dużo więcej. Telefon, przelew, pieczątka, to działało jak mafia.
Ekskluzywne posiadłości dla fundacji bliskich ministrowi edukacji, dla swoich wille za miliony, dla reszty mieszkania plus z kartonu. Drożyzna, grzyb i niekończące się usterki. Rządowy program mieszkaniowy to katastrofa. Te mieszkania się rozpadają. Zobaczcie, może być normalnie.
Stajemy do walki ze złem, twarzą w twarz, rozliczyć tę władzę, żeby Polska znowu była wolna od kłamstwa, od nienawiści i złodziejstwa. To jest nasz czas.
Tu jest Polska!
Rząd chwali się bezpieczeństwem polskiego nieba, a dwa miesiące później gubi sześciometrową rosyjską rakietę, która mogła mieć jądrową lub biologiczną głowicę i nie mogli jej znaleźć przez cztery miesiące. Pocisk znalazła przerażona kobieta na wycieczce. Politycy PiS brali udział w aferze okradania pojemników P C K. Czerwony Krzyż mógł stracić nawet trzy miliony złotych. Część pieniędzy przekazywali na kampanię wyborczą PiS. Zobaczcie, może być normalnie.
Stajemy do walki ze złem, twarzą w twarz, rozliczyć tę władzę, żeby Polska znowu była wolna od kłamstwa, od nienawiści i złodziejstwa. To jest nasz czas.
Tu jest Polska!
Politycy PiS brali udział w aferze okradania pojemników P C K. Czerwony Krzyż mógł stracić nawet trzy miliony złotych. Część pieniędzy przekazywali na kampanię wyborczą PiS. Kiedy Polacy walczyli o życie, oni robili na nas interesy. Ministerstwo Zdrowia zapłaciło pięć milionów złotych instruktorowi narciarstwa za nadające się do wyrzucenia maseczki, ale ważne, że instruktor to przyjaciel rodziny ministra. Zobaczcie, może być normalnie.
Stajemy do walki ze złem, twarzą w twarz, rozliczyć tę władzę, żeby Polska znowu była wolna od kłamstwa, od nienawiści i złodziejstwa. To jest nasz czas.
Tu jest Polska!
Handlarz bronią z czarnej listy O N Z, powiązany z albańską mafią, były współpracownik S B, dostaje blisko dwieście milionów złotych za respiratory. Umowy nie wykonuje. Odpowiedzialny za to minister przechodzi do innego ministerstwa, a handlarz podobno umiera w Albanii. Zostaje szybko skremowany i bez informowania sąsiadów pochowany. O sprawie cisza, a pieniędzy dalej nie ma. Rząd na konferencji chwalił się, że największy samolot świata przywiózł tysiące maseczek, tylko że miały sfałszowane certyfikaty i nie spełniały norm, a i tak trafiły do medyków. Zapłaciła za to państwowa spółka. Zobaczcie, może być normalnie.
Stajemy do walki ze złem, twarzą w twarz, rozliczyć tę władzę, żeby Polska znowu była wolna od kłamstwa, od nienawiści i złodziejstwa. To jest nasz czas.
Tu jest Polska!
Pozwolimy Polakom swobodnie i tanio zwiedzać nasz kraj. Wprowadzimy jeden bilet na całą Polskę. Za sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie będziesz podróżować pociągiem po całym kraju oraz autobusami i tramwajami w każdym polskim mieście. Wystarczy jeden bilet. Jedziesz ze mną? Nazywam się Adam Rudawski, drugi na liście Trzeciej Drogi. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Dziś przychodzimy do Was z gwarancją lepszej Polski.
Nauczyciele mają dość. Odchodzą ze szkoły. Ja również odeszłam, choć nauczanie było moją pasją. Chcę wrócić, ale nie do szkoły Czarnka. Chcę szkoły na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Wiem, co należy zmienić. Agnieszka Malinowska-Wasiluk, piąta na liście Trzeciej Drogi. Pierwsza kobieta Polski dwa tysiące pięćdziesiąt na liście.
Ile jeszcze zniosą polscy przedsiębiorcy? Ich sytuacja jest naprawdę trudna. Skończymy z przykręcaniem śruby. Żadnych nowych podatków. V A T tylko od zapłaconych faktur. Powrót do poprzedniego sposobu poboru składki zdrowotnej. Za L cztery pracownika od pierwszego dnia zwolnienia zapłaci ZUS. Nazywam się Adam Rudawski, drugi na liście Trzeciej Drogi, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Czarku Pakulskim mogę powiedzieć tylko jedno, a w zasadzie dwie rzeczy. To bardzo dobry lekarz i bardzo dobry człowiek. Czarek Pakulski to gość, który chciałbym, żeby był moim lekarzem, żeby był moim kumplem, żeby był moim sąsiadem, też moim posłem. Życzę Ci, Czarku, wszystkiego dobrego. Walcz. Trzecie miejsce, druga lista w Szczecinie. Czarek Pakulski, mój kolega.
Idź na wybory. Lista numer dwa, pozycja numer trzy, Cezary Pakulski.
Zapewnimy dzieciom lepszą szkołę. Bez stresu, bez zadań domowych, bez konieczności korepetycji. Z lekkim tornistrem. Nauczymy dzieci pracy zespołowej, płynnego angielskiego po podstawówce i damy w szkole każdemu dziecku jeden ciepły posiłek dziennie. Nazywam się Adam Rudawski, drugi na liście Trzeciej Drogi, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt.
Zadbamy o najmłodszych. Zdrowie psychiczne dzieci jest najważniejsze. Zapewnimy im specjalistyczną opiekę. Koniec ze zbiórkami na ratowanie życia. Leczenie chorób rzadkich tylko z budżetu państwa. Darmowe, zdrowe posiłki w szkołach, receptą na walkę z otyłością. Zadbamy o rodziny. P I T zero to pensje wyższe nawet o piętnaście procent. Te pieniądze zostaną w waszych portfelach. Darmowe bony na dodatkowe zajęcia w szkołach. Koniec z płaceniem za korepetycje. Bezpłatna komunikacja do pracy i szkoły. To da się zrobić. A my wiemy jak. Bezpartyjni samorządowcy to normalna Polska. Lista numer jeden.
Oni kłócą się o poglądy,
O wiarę.
O pieniądze.
O wszystko. Dzielą nas, Polaków. Nie należę do nich. Nie łączę się z nimi.
Myślisz, że jesteś sama?
Myślisz, że nie możesz nic zrobić?
Każdy może oddać głos.
I polepszyć życie Polaków.
Normalna Polska. Lista numer jeden. Bezpartyjni samorządowcy.
Zadbamy o najmłodszych. Zdrowie psychiczne dzieci jest najważniejsze. Zapewnimy im specjalistyczną opiekę. Koniec ze zbiórkami na ratowanie życia. Leczenie chorób rzadkich tylko z budżetu państwa. Darmowe, zdrowe posiłki w szkołach, receptą na walkę z otyłością. Zadbamy o rodziny. P I T zero to pensje wyższe nawet o piętnaście procent. Te pieniądze zostaną w waszych portfelach. Darmowe bony na dodatkowe zajęcia w szkołach. Koniec z płaceniem za korepetycje. Bezpłatna komunikacja do pracy i szkoły. To da się zrobić. A my wiemy jak. Bezpartyjni samorządowcy to normalna Polska. Lista numer jeden.